Ty nie masz bluzy.
Nie no, spoko, luz.
Masz.
Tata ma klapki.
Czekaj, ja zamknąłem ten samochód? Zamknąłem.
To mama, ty weź sobie ten biały, bo on jest też super.
Zaparkowaliśmy, proszę Państwa, jesteśmy we Wrocławiu.
O!
A w zasadzie to chyba w Ślęży.
Ale on jest serio ciepły, mamo.
Dawaj to. A, poczekaj, już zamknę.
To klucze są u, u Basi.
Mieliśmy do wyboru kocyk czarny albo biały. Jaki wybierasz?
E, oczywiście, że czarny, dawaj to.
A telefonik to bierzesz?
Co?
Telefonik to bierzesz?
A co, zostawiam? Tak, biorę, o!
O, ale miała satysfakcję, zobacz. Mamo, a telefonik to bierzesz? <laughs>
A chciałam powiedzieć, że ona nam dzisiaj tyłki uratowała w ogóle.
Tak. Z tym?
E, z tym ubraniem.
Z czym?
Bo ja dzisiaj rano wszystkim wyjęłam krótkie spodenki, bluzki, wiesz, na letniaka i mówię do nich.
No.
Podziękuj Kitkowi, bo Kitek mnie zaciągnął na
Tato chyba.
Tak.
dwór i ja
Czekaj.
Nie, to Z trójka była.
musiałam też wyjść.
Czekaj, co z tym kluczem zrobiłam? No i mówię do Matyldy, dobra, bierzemy krótkie, weźmiemy sobie najwyżej na zmianę coś ciepłego, nie?
No.
I potem jeszcze ty sprawdziłeś pogodę <laughs> i stwierdziłam, dobra, to nie ma sensu brać krótkich spodni. Ale gdyby nie powiedziała.
Masz tego, Basiula, powerbanka?
No.
To ładuj sobie od razu telefon, non stop.
Widzisz, jaki cieplutki?
Dziękuję bardzo. Przyda mi się.
Trzeba było sobie zrobić herbatkę.
No, ale dobrze, że wyjęłam.
Można było.
Termos.
Przecież ja mam jeden termos, którego używam zawsze.
Czekaj, Wadek, bo nie chcę się tu poharatać, wiesz, tym ścierniskiem. A tu zobacz już, jakie fajne fury można oglądać. Tu jaki piękny Fiat.
Ale moje...
Chodź, zobaczymy z bliska. Całkiem nieźle się to prezentuje. A wiesz, że wujek Andrzej to ma takiego Fiata? Identycznego, no. Tak, nawet ma z tego samego rocznika. Bardzo ładne. Fiu, fiu, fiu. A tam zobacz, jaki Volkswagen stoi z podwyższonym dachem.
Hmm.
Widzisz? Jaka salonka.
To jeszcze na żółtych tablicach.
I na żółtych tablicach, no. To już w ogóle. Jaki Wrangler fajny, widziałeś? Tu zobacz. Mercedes beczka. Wszyscy sposobem, ale nie wszystkim wychodzi. Dobra, zaraz się tutaj ciepło zrobi przecież. Idziemy? No to idziemy, chodźcie.
O, tam stoi Wadek. To nie była Mazda, chodź ci pokażę. Tylko to jest B M W Z trzy. O, tutaj będzie widać, zobacz. Widzisz? To jest B M K. Z trzy. To trochę pospacerujemy dzisiaj.
A to daleko stąd?
A ja wiem, ja tu nigdy nie byłem. Nie mam pojęcia. O, modele są, niestety.
Tato tu nic nie ma, tato tu nic nie ma. To są, to są Barbie.
No takie fajne.
Tu nie ma modeli.
No.
Tak, tak, tak.
Jest takie lub takie lub tamte.
Władek już mi się oczy świecą, więc bagaż.
No dobra, to ja stąd na pusto nie wyjadę, już widzę.
To nie wiem, czy wziąłeś gotówkę, bo to może być problem.
Eee, o dziwo właśnie los dał gotówkę. Ciężko uwierzyć, ale tak.
Ciężko wierzyć.
Są używki?
Mhm. Tak.
Tato to różowe najlepsze.
Władek, mogłeś ze swoimi przyjechać.
dwadzieścia trzy.
No. Różowe, proszę.
Masz tego tematu trochę.
No.
Nie?
Dobra, dajcie obejrzeć.
Matylda z przodu.
Mi się teraz, żeby po dziewczyńsku trzymać razem, bo oni mają swoje sprawy.
O, tu jest Viper, widzisz? Ten żółty, Wadek. Widziałeś kiedyś na żywo Vipera? No to widzisz właśnie. A tu jest B M W osiem.
Hmm.
Ta granatowa. A tu są, zobacz, Jaguary E-Type. Widzisz? E-Type, Jaguar. Jak zobaczysz wujka Andrzeja, to mów, dobra? Albo ciocię Ilonę.
Te dwie baranki to już widziałam na tym filmie.
Tak, były. A czyli one były tu rok temu, bo to był film sprzed roku.
No?
Spektakularną linię, ale jestem w stanie sobie wyobrazić, że jest przede wszystkim niewiarygodnie opływowa.
Przysuski akcent. Mówiłem wam, że to jest Radka samochód.
Tak, i to jest przez takich dużych znawców, ten model akurat Tatraplan jest uważany za taki już szczytowe osiągnięcie tego
Trzeci. I wszystko się zgadza. Tutaj stoisko naszych przyjaciół.
rozwój samochodu przez, przez Tatrę.
Że brzydko wygląda? No masz rację może.
A ja myślałem, że to moje naturalne.
Tak. Dobra. Na pacę.
Ja jestem bliżej Joasi, ja widzę, że to są naturalne stylizacje, naturalne fryzury. Słuchajcie Państwo, rzeczywiście,
Co? Prosiaka.
Nie.
Porsche to, to różowe to było Porsche.
McLaren.
To, co Klara sobie znalazła.
Mogłabyś mi to w torebce trzymać? Bo ja się boję, że ja to zgubię, zobacz.
A za luźno ci to przypięłam.
Nie przejmuj się tym, Mateśka. Trzymaj sobie to na ręce i tyle. Jak spadnie, to spadnie.
Ej, to jest takie
Zobacz, tato.
O, o, no.
Heaven. Pokażę. Heaven.
O, Brookhaven takie jeszcze słyszałeś?
To jedzie Tomek.
Nie poznasz.
To jest ten Tomek, który kupił Buicka. Od tego muzeum Wena.
To pierwsze auto, to jest auto, to jest auto. To pierwsze. To białe?
Które? To białe?
To jest hit. Ten to się ostatnio pokazywali.
No i tam stoi, zobaczcie, tam z tyłu.
Nie, ale ten ma ładny kolor, a tamten...
Chodź zajrzymy może do niego.
To jest właśnie bardzo fajne. Kolor właśnie moim taki. Ale właśnie ten jest najfajniejszy.
No.
Ja to przedstawiałem to samo.
Żeby omijać. Albo komuś spadło. Patrz, jaka siódema. O, zobacz, tu jest, tu jest piątka, a tu jest siódemka.
Jeszcze ma taki znaczek.
No, może, może z Japonii jest. Z jakiejś chorągiewki czy co. Tu jest piątka E trzydzieści cztery, a ta siódemka to E trzydzieści dwa. A tu są, tu jest Renault pięć, a tu są Subaru Imprezy. Takie Subaru to też miałem. Wiesz?
Jakie?
Takie tutaj. Takie czterodrzwiowe.
To ciemno?
Tylko ja miałem srebrne.
To ciemne?
Ta, tutaj, o to.
A.
To ja miałem srebrne takie. Co?
Pamiętasz tego Mustanga?
Ale to ja nie wiem, czy to jest ten Władziuś. Może to jest taki sam, wiesz, ten sam kolor.
Nie. To jest ten?
O, zaraz ci pokażę Porsche, jakie miałem. Tam stoi takie czerwone, identyczne. Tam zobacz, zobacz, pod tymi chorągiewkami, widzisz?
Widzisz tam z przodu? Tu. Tu, tu, tu.
A, tam.
Tam za tymi krzakami. Identyczne miałem. Jeszcze się zaraz okaże, że to to. Jak jest szare w środku. Ciekawe.
Podnosi na razie.
Jakie ładne.
Jakby wytrzymały do domu, to byłoby mocno.
Piękne. No. Tam po lewej stronie stoi identyczne takie Porsche, jak mieliśmy. Takie czerwone. A co stoi obok, Wadek?
Nie wiem. Korweta?
No korweta, pewnie.
Otwierają drzwi.
Jak mu się otwierają drzwi? No tutaj ma chyba klamkę tutaj na górze. Widzisz, przy oknie. Świetny, co? Świetny, nie?
Hmm.
Tu zobacz, jest ich więcej.
A to jest Cadillac?
Tak, to jest Cadillac. Ten Mercedes to świetny. Tu zobacz, jaka B M A jedzie, Wadek.
To czy to?
Ta srebrna. A tutaj to jest Tatra.
No, a bo on taką czapkę ma, no.
Widzisz dziewczynę?
Poszły, poszły już. Tutaj?
Nagrywa pan, nie?
No nie, proszę, proszę.
Fajny, nie? Tam karawelka jechała. Volkswagen. Chodź zobacz, jak z tyłu wygląda. Chodź tutaj, Alfę zobaczymy. Alfa Romeo Junior. A tu zobacz, wiesz, jak się ten ciągnik nazywa? Jaka to marka? To jest Lamborghini, to jest Lambo. Lambo najpierw robiło ciągniki, wiesz? Najpierw to robił ciągniki, takie jak ten. Zobacz, co tu jest napisane. Widzisz? Lamborghini. Tu chyba nie byliśmy. Tu jeszcze są modele, zobacz. Idziemy obejrzeć? No to chodź. Macie te Władka fryty? Duże macie czy małe? Duże? No to super, to smacznego. Ile mamy czasu jeszcze, nie wiesz?
Trzynasta, cześć.
Dobra, no to idziemy tam. Chodźcie.
Jak chcesz pies, jak
Mógłbym sobie jeden modelik kupić. Taki w tej, ten największy, co? <laughs>
Na trzy jak chcesz.
Słucham? A widać było jeszcze tutaj, tutaj też był ten różowy. Jest Radek Kos, to chodźcie z nim, z nim może przywitamy. Bo jeszcze się nie widzieliśmy z nimi. Zrobić ci wysłać. O, poczekaj. Nie, tu nie będzie widać tak. Dobra, chodź. A ten Jaguar ci się podoba? Czy mniej? Wolisz Lambo?
Tak samo.
Też jest spoko, no nie?
Co ja potrzebuję znaleźć?
To Lambo to takie jak Władek jest. Lekko niższe.
Potrzebuję łazienkę znaleźć. Może wy się tu rozeglądajcie.
Dobrze, no to...
Ja to o tym ci mówiłem, tutaj ten czarny.
No. To jest Bugatti Veyron. Świetny, co? Chodź.
I fajną
Tu jeszcze Ferrari. Takie starsze. Też fajne, co?
No.
Chodź tam jeszcze te Ferrari, zobaczymy dalej.
Dlaczego, dlaczego one muszą być zawsze dwukolorowe?
Co?
Dlaczego takie mam?
Tak, masz takie. No, <laughs> jeden do czterdziestu trzech.
A nie, jest.
No to którędy?
Chodźcie, tutaj jeszcze stoją fajne samochody. O, jedzie Lambo, Władek. Ten ciągnik to jest Lambo, naprawdę. Ten ciągnik to jest Lamborghini. Tak, naprawdę.